Kto dzisiaj wie, czym się różnią pewniki od aksjomatów? A ten temat jest i w propedeutyce filozofii Hajdukiewicza dla przedwojennych licealistów i z tegoż autora Zarys logiki. No, czym to się różni?
Hmm.
Dziś nie rozróżniają ludzie tego w ogóle.
No ja tego nie rozróżniam.
A w ogóle ich to nie interesuje.
A pan, panie Adamie?
To jest pewnik.
Dla mnie aksjomat to jest tylko inna nazwa pe pe pewnika.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie nie po... No tak, to ludzie wybredni poznawczo dzisiaj tak uważają, a tymczasem to wcale tak nie jest. Już przedwojenny maturzysta, czyli przedstawiciel elity, a my jesteśmy grupami rekonstrukcyjnymi elity polskiej, przedwojennej oczywiście. No teraz no to jest, elitą jest pani Malina Błańska, pan Cwibak i tak dalej.
Mucha.
Tak. No ja już tak słodko o nim mówię, że mi się kojarzy ze słodkim ciastem.
Zwibak zawsze się słodko kojarzy.
No właśnie. No nie, on się nazywa Fibak. Ja go tak dosładzam, żeby było przyjemnie. Więc słuchajcie, różnica jest taka, że pewniki, ja przyznam szczerze, że też zapomniałem, bo ja to no, grubo ponad pół wieku temu się uczyłem, bo jeszcze miałem logikę w klasie przedmaturalnej, według tamtych podręczników oczywiście. Tych nowych jeszcze nie było. Więc chodzi o to, że pewniki to są takie twierdzenia, które się przyjmuje bez dowodu, bo są oczywiste. Ja tu tylko dodam, że dla ludzi z różnych cywilizacji różne rzeczy są oczywiste. Więc, ale oczywiście Hajdukiewicz nie znał nauki porównawczej o cywilizacjach, bo Koneczny wtedy dopiero tworzył i, i te sprawy.
Na przykład Eskimo dla Eskimosa jest oczywiste, że po, powinien się podzielić swoją żoną, a, a dla Polaka niekoniecznie. Dla niektórych jest to oczywiste.
No, na, ale to są normy etyczne, a my mówimy o poznawczych, czego dzisiejsi ludzie nie rozróżniają. Oczywiście, także kolega z punktu widzenia dzisiejszego mówi poprawnie, bo to się, a to jest polska specjalizacja, się miesza normy etyczne z y, poznawczymi. W cywilizacjach innych, na przykład żydowskiej, się miesza ideologiczne z poznawczymi. A u nas ideologiczne to jest tryń trawa, <clears throat> to się też podciąga pod etyczne. Ale to już jest inna sprawa zupełnie. W tym semestrze na pewno o tym nie będziemy mówić, czyli dzisiaj nie będziemy o tym mówić szczegółowo. Otóż, no właśnie pewniki to takie, co się przyjmuje twierdzenia jako oczywiste. Natomiast aksjomaty to są takie twierdzenia, których Przyjęcie całego zbioru ich pozwala dalej już dedukcyjnie wyprowadzać wszystkie twierdzenia danej dziedziny. I to
Znaczy, słowo pewnik jest po prostu słowem bardziej zbliżonym znaczeniowo do spraw poznania, a spraw, słowo aksjomat, czy też założenie jest po prostu, jakby to powiedzieć, terminem technicznym.
nie, jedno i drugie. Nie, nie, jedno i drugie jest.
To są nasze aksjomaty, to są nasze założenia i z nich po prostu dedukujemy dalsze zdania.
Nie. Nie, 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 nie. To kolega znowu uwspółcześniacza. Bo to tak się dzisiaj właśnie mówi, jak kolega mówi. Ale ja zawsze mówię, ja najbardziej lubię ludzi, którzy nawet matury nie mają, bo nie mają korelatorów zapchanych dzisiejszymi znaczeniami i łatwiej jest im zrozumieć.
No, to tak pan powiedział.
Nawiasem mówiąc, od razu wam powiem, no, praca doktorska na temat filozoficznych aspektów yy, no, teorii, ogólnej jakościowej teorii informacji i jakościowej teorii informacji już na KUL-u od filozofa z KUL-u dostała bardzo dobrą ocenę, a na wacie jest obiecany. Yy, już niedługo tutaj, że recenzja będzie. To poszło do, można powiedzieć, ja, to, ja go nazywam prymasem polskiej kryptologii. On jest teraz szefem chyba wydziału, teraz to się nazywa matematyki i cybernetyki. No niech im będzie. Przedtem był samodzielny Wydział Cybernetyki, ale nie nadawali nawet doktorów, doktoratów z cybernetyki. W każdym razie chodzi, chodzi tutaj o to, że i pewniki, i aksjomaty u nas, w naszym ujęciu i w ujęciu tak samo yy, no, przedwojennym, to jedno i drugie dotyczą spraw, znaczy te rozważania dotyczą oczywiście spraw poznawczych, a nie innych. I tutaj mamy bardzo ciekawą rzecz. Otóż dlaczego ja mówię otwartym tekstem o wszystkich sprawach, nawet najnowszych naszych osiągnięciach? Jestem dziwnie spokojny, że osoby niepowołane nie odniosą z tego korzyści. <laughs> Dlatego, że żeby mówić naszym językiem biegle na co dzień, to trzeba minimum trzy lata studiów naszej Narodowej Akademii Informacyjnej, a właściwie minimum pięć. Natomiast te same słowa, które my używamy, nadając im określone znaczenie, inne, najczęściej bardziej ogólne niż w tradycyjnej nauce, a wszystko, co przed nami nazywamy zbiorczo tradycyjną nauką, brzmią tak samo. Ale ponieważ ludzie mają korelatory oprogramowane tymi tradycyjnymi pojęciami, to zawsze w jakimś miejscu podstawią pojęcie tradycyjne i dalej już będzie все to brechnia, jak mówią <laughs> popi. W każdym razie to Proszę was, ja mówię krótko. Wszystkie uczelnie świata spełniają dla mnie funkcję szyfrantów. I ja już szyfru nie potrzebuję. A kolega nam to zademonstrował. No mimowolnie. Ale ja lubię takie rzeczy nie, nie pytać, nie, nie, nie wyciągać z ludzi, tylko żeby się sami zgłosili z własnej inicjatywy.
No dobrze, ale teraz.
Więc proszę was, teraz wracam do...
Ale czy aksjomaty są twierdzeniami przyjmowanymi?
I aksjomaty i pewniki są tu u nas stwierdzeniami przyjmowanymi bez dowodu.
To czym się różnią?
Tym się różnią, że na, na pewnikach niekoniecznie da się zbudować
A można dać przykłady aksjomatu i pewnika?
yy, system. No, pewnik to no, aksjomat, może zacznijmy od aksjomatu. Aksjomat to jest to, no weźmy aksjomaty geometrii euklidesowej. Albo, jeszcze lepiej, aksjomaty rachunku prawdopodobieństwa. To jest układ trzech aksjomatów, z których już dedukcyjnie wyprowadza się wszystkie twierdzenia yy, rachunku prawdopodobieństwa. To już jest dedukcja czysta. Czyli one właściwie w naszym rozumieniu stanowią wzorzec rachunku prawdopodobieństwa w naszym języku.
A pewniki?
A pewniki to są tego rodzaju, no też twierdzenia przyjmowane bez dowodu, ale tylko dlatego, że są oczywiste. One mogą być aksjomatami, ale nie muszą.
Przepraszam za niewyłączenie maszyny.
No pewnikiem na przykład może być przekonanie, że istnieje prawda obiektywna. No i koniec. To jest pewnik. Jednym się to wydaje oczywiste, drugim nie.
A drugi?
I to zależy od typu cywilizacji.
Niektórym się wydaje odwrotne twierdzenie oczywiste.
Według... A niektórym odwrotnie, oczywiście, tak, tak. I to jest wtedy pewnik. A nie jest to aksjomat, bo z tego nic nie wynika, żaden system dedukcyjny. Więc to taki, taki przykład. A ja zresztą...
Czyli, czyli stopień formalizacji aksjomatów jest o wiele wyższy.
To znaczy, właśnie Ajdukiewicz zwraca uwagę na to w tej propedeutyce filozofii, rozdziale poświęconym logice, z tym, że on zaczyna od psychologii i kończy na psychologii. To jest ciekawe ujęcie. Nie od logiki zaczyna, tylko od psychologii. I po prostu chodzi o to, że tutaj Właściwie Hajdukiewicz zwraca uwagę, że dana dziedzina osiąga poziom no, umożliwiający stosowanie dedukcji dopiero wtedy, kiedy zostanie zaksjomatyzowana. I to już wiedział każdy przedwojenny maturzysta. A dziś zróbcie testy, popytajcie profesorów, doktorów habilitowanych o to. Ja bardzo jestem ciekaw. Na renomowanych uczelniach, na tych byle jakich to nawet szkoda czasu, bo wynik jest z góry przewidywalny, a na tych renomowanych, no, można powiedzieć, no nie chcę przewidywać wyniku.